Cześć kochani, dzisiaj totalne szaleństwo. Piękne, super modne lalki Barbie Totally Hair. Ta kolekcja jest inspirowana niezwykle popularnym modelem Barbie Totally Hair sprzed 30 lat.
Wow!
Niesamowite, prawda? Każda z tych uroczych lalek ma super długie włosy z kolorowymi pasemkami, które można dowolnie układać. I to mi się podoba. Ponadto każdy zestaw zawiera ekstra akcesoria do włosów, ubranko, okulary, a nawet designerską torebkę. Nie czekajmy dłużej, dajcie łapkę w górę i otwieramy! Barbie, wyglądasz nieziemsko. Możesz mi zdradzić sekret, jak zapuścić takie długie włosy? No pewnie, a więc tak, trzeba tylko... To mój sekret, nie mogę ci go zdradzić. Ja moje włosy już mam takie od urodzenia. Szczęściara ze mnie, prawda? Słuchajcie, Barbie, co powiecie na konkurs na najlepszą stylówkę i fryzurę? Genialny pomysł! Już mam parę pomysłów na moje tęczowe włosy. Popatrzcie tylko na to, możecie wybierać co tylko chcecie. Okej, co by tu wymyślić? Kto ma pomysł na moją fryzurę? Może zetniemy grzywkę? Grzywka zostaje. Chyba już wiem, co wymyślić. Przygotujcie się na totalną metamorfozę.
3, 2, 1.
Okej, teraz dajcie mi chwilkę na dopracowanie mojej stylizacji. Wow, zaszalałaś! Wyglądasz jak prawdziwa gwiazda Barbie Wood. I jeszcze ta torebka. Czas na kolejną Barbie. Pokaż, co potrafisz, bo konkurencja jest spora. Myślę, że z takimi włosami nie będzie problemu.
No i co myślicie? Ja myślę, że wyszło naprawdę nieziemsko. Hej, zdradź, gdzie kupiłaś tę torebkę. Super fryzura, super stylowa. No, muszę przyznać, że Barbie nieźle namieszały. Nie martw się, kiedy skończę, będziesz wyglądać bosko. Wow, musicie przyznać, że Barbie w tych fryzurach i stylizacjach wyglądają jak milion dolarów. Naprawdę nie mogę wybrać, która ma wygrać. Piszcie w komentarzach, która fryzurka podoba Wam się najbardziej. Dzięki za oglądanie, do zobaczenia w kolejnym filmie.